Tak jak bardzo się staram iść w Polsce do pracy, tak wszystko się dzieje, żebym po prostu tej pracy nie dostał. Wow, no to jeszcze chyba muszę poodpoczywać. Co u mnie się dzieje, zaraz wam powiem, bo to jest jakiś absurd, żeby zarejestrować się na taksówkarza i jeździć pod aplikacją boltowską, to jest już, przeradza się na jakąś wielką kpinę. Ja nie robię licencji, żeby prowadzić, latać jumbojetem. Ja chcę jeździć tylko własnym samochodem na taksówce i jest bardzo ciężko się tam dostać. Niesamowita rzecz, wszystko od początku. Żona moja wróciła z pracy, robi obiadek. Od razu wam pokażę, że moje słoneczko jest.
Cześć. A Emil tutaj co?
Pis...
Podejmuje pracę, tak? <laughs> Wam mówi. Podejmuje i nie może podjąć.
Wszystko się dzieje, żebym tylko nie pracował. Yy, mojej kochanej żonce kawę zrobiłem, dusząc jeden guzik. Się narobiłem, no a ona mi gołąbki będzie robić na obiadek.
A ja tobie gołąbki.
Fajnie, co? Yy, dobra, wracajmy do tematu. Jak wiecie, była bardzo ciężka batalia, żebym dostał tą aplikację boltowską i po prostu na niej latał. Pokazywałem wam we wcześniejszych filmach, jakie są problemy, jak nie z datą, z orzeczeniem o niekaralności i powiem wam, że wkurzyłem się, napisałem do supportu, żeby wyjaśnili to wszystko, bo to ja już na nowo robię cały czas te same procesy i powiedzieli, że trochę cierpliwości, że będą to wyjaśniać. I wiecie co? Światełko w tunelu było, aż w końcu stało się duże światło, bo mnie przyjęli. Przyjęli mnie, jestem kierowcą Bolta i mogę iść zarabiać pieniądze. Ale bynajmniej tak myślałem i się nawet ucieszyłem. Mówię, wow, kurczę, wstaję, o której chcę, będę robił to, co do tej pory robię i idę do pracy, o której chcę. Czyli na przykład jak już żona idzie spać, może sobie wyjadę, a może pójdę z nią spać. Nie wiem, ale ogólnie cieszyłem się. No i mówię, została mi bardzo prosta sprawa, taka jak dodać samochód na tej aplikacji, bo trzeba dodać samochód na aplikacji. I co? I gówno. Wielki, wielki ząg. Jeszcze raz wszystko na nowo. Pytania z dupy wyssane. Wow. I co? I też pisałem do supportu, żeby mi pomogli, to przekierowali mój problem gdzieś wyżej, bo nie byli w stanie sobie poradzić. A mianowicie, yy, a mianowicie, słuchajcie, tam trzeba dodać, zaraz wam powiem, bo jeżeli chcecie jeździć też na yy, Bolcie, to będziecie przechodzić przez takie same kpiny jak ja w tej chwili.
A od razu chciałem, no chyba że będziecie jeździć dla floty i będziecie im płacić, żeby oni zarabiali, wtedy wszystko was minie. Nawet nie musicie mieć własnej działalności gospodarczej, tylko musicie dla nich zarabiać siano. Oni za was wszystko załatwią, ale za wszystko skasują. Tak to wygląda. Chciałbym jeszcze z jakimś kierowcą się spotkać, jak będę jeździł, może w czasie mojej, moich jazd poznam kogoś i nakręcę z nim odcinek, jak to finansowo wychodzi na flocie, a jak to finansowo będzie wychodzić, tak jak ja, niezależny ze swoim samochodem i z własną działal- działalnością gospodarczą. Samochodu mi się nie udało dodać. A trzeba na niego, poczekajcie, bo się loguję właśnie na moją aplikację. No tutaj pytali o model, rocznik, numer rejestracyjny, kolor, numer licencji. No i trzeba było dokumenty dodać. I wam powiem tak, pierwsza rzecz na w ogóle, na której się zablokowałem i nie da się tego przeskoczyć, nie da w ogóle się wysłać do nich tej całej procedury rejestracji samochodu ze względu, bo oni proszą mnie, wymagane na czerwono z gwiazdką, żebym im podał, do kiedy jest ważny mój dowód rejestracyjny samochodu. Wow! Dowód rejestracyjny samochodu w Polsce jest ważny zawsze, dopóki nie zmieni swojego właściciela lub nie zmieni jakichś parametrów technicznych. Nie ma daty ważności. I nie da się tego przeskoczyć, bo oni na siłę każą mi wklepać datę. To oni nie wiedzą, że już tyle Polaków jeździ i zamiast to zweryfikować, cały czas jest ten problem podawany gdzieś do supportu. A co się dzieje w kwestii, bo ja, wiecie, mogę sobie pozwolić na czekanie jeszcze nawet dwa miesiące, żebym zaczął jeździć na samochodzie. A co się dzieje z ludźmi, którzy nie mają takiego, takiej komfortowej sytuacji, rezygnują z pracy, inwestują swoje pieniądze i chcą natychmiast zarabiać? <laughs> Jest ząg. Lepiej wtedy iść na, do urzędu zapomogi tam i pobrać zasiłek dla bezrobotnych i sobie w tym czasie przez, nie wiem, dwa miesiące zakładać aplikację, bo takie są problemy. Tak jak mówiłem, pytają mnie o tą datę. Magda tam się dowiedziała od koleżanki, że może wpisać same zera po prostu, że nie ma daty. No ale tu nawet nie ma takiej możliwości. Trzeba dokładnie wpisać rok, miesiąc i dzień. No i tu właśnie napisałem do supportu, żeby mi pomogli w tej kwestii. Zrobiłem zdjęcia, że w tym dowodzie rejestracyjnym nie ma daty ważności i odpisali mi, że proszę cierpliwie czekać, że jest to podane dalej. Wow. No i tak to wszystko wygląda.
Co jeszcze pytają? Wypis z licencji taksówkarskiej, dowód rejestracyjny, tył, no to to im wszystko powysyłałem, znaczy wgrałem, ale wysłać im nie można. Dodatkowe wypisy z taksi, jak macie na inne miasta pozwolenie, ubezpieczenie samochodu, zdjęcia przodu, identyfikatora z, z boku, z widocznymi rejestracja-, rejestracjami, to im wszystko powysyłałem, ale może być jeszcze w moim wypadku następny problem. Jak dodam im ten dowód rejestracyjny, a, kol-, a z kolei problemem u mnie jest ubezpieczenie O C. A następny jeszcze problem jest, że samochód nie jest zarejestrowany na mnie, tylko na moją żonę, żeby to głośno wybrzmiało. Nie ma mnie w dowodzie rejestracyjnym w ogóle. To może być tak, że jeszcze będą dalsze problemy i znowu będzie cyrk, że będę musiał iść do urzędu, dopisywać się, że jestem współwłaścicielem choćby w jednym procencie. Yy, wtedy yy, urząd skarbowy będę musiał opłacać, bo może mi nie pozwolą korzystać z mojej żony samochodu. To wam też będę monitorować. Yy, bo nawet w ubezpieczalni był problem, bo moja żona zgłaszała, że ja tym samochodem będę jeździł na działalności gospodarczej, mimo to, że nie jestem właścicielem. Yy, to też długo czekałem, ale w końcu mi przysłali aneks do umowy, że mogę, że mogę nim jeździć i zarabiać na nim pieniądze, a co jest najlepsze, składka ubezpieczeniowa nie podeszła do góry, nic. Dobrze, że ja mam swojego agenta i tym się nie zajmowałem, bo ja wolę, żeby agent się tymi rzeczami zajmował. Zawsze wykupuję ubezpieczenie przez agenta, bo jeżeli coś jest nie tak, to idę do niego, mam z nim dobry kontakt i wtedy niech on wszystko załatwia. Tak samo mi załatwiał ten aneks do umowy, także... Ale to w Bolcie może nie przejść, nie jestem pewny, jeżeli tu są na etapie takim problemy, to nie jestem pewny, czy to ubezpieczenie przejdzie. Co jeszcze? No i jeszcze jest następny problem. Chciałem podziękować Michałowi, który się do mnie odezwał, oglądając moje vlogi. W ogóle nie chciał zdradzać swojej prywatności. Jest taksówkarzem od czterech lat. Jeździ sam dla siebie, także mi dużo pomógł z informacjami. No i jeździ też na aplikacji boltowskiej, ale wgrał ją tak dawno, że po prostu nie, sam nie pamięta, jak przeszedł te etapy na przykład z tym dowodem rejestracyjnym. Po prostu tego nie pamięta. Albo może w innym mieście inaczej, inne pytania były zadawane dla niego. No nie był w stanie mi pomóc, mówił, żebym pisał do supportu, co ja zresztą to zrobiłem. Michał, pozdrawiam cię. Jestem z nim na łączach, mu idzie o wiele lepiej, znaczy o wiele lepiej, nie wiem jak idzie mu w porównaniu do mnie, ale mówi, że mu idzie dobrze, ale bardzo mało włącza aplikację boltowską i przyznaje, że jak jeździ sam dla siebie, lepiej na tym wychodzi, ale nie mogę nic więcej zdradzać, ponieważ poprosił mnie o prywatność. No ale on jeździ w mieście gdzieś, gdzie są turyści, także staje sobie po prostu na, na postoju taksówek i jest w ten sposób łapane, plus ma swoją rzeszę klientów, także jest zadowolony, chociaż mimo, słuchajcie, jest na tyle zadowolony, że ma też dokumenty i prawo jazdy na kategorie na ciężarowe, ale woli jeździć na taksówce, także musi być dobrze. No tak, tak to wygląda. No i co jeszcze? Oczywiście jak zarejestruję ten samochód, następny problem się pojawi, od razu wam to mówię, yy, bo on jeszcze mnie czeka, a mianowicie muszę mieć kasę fiskalną. To też muszę przez to przejść, muszę ją zarejestrować, a moją kasą fiskalną muszę dołączyć mój telefon, który jest tam specjalny tak przypisany, połączyć to z aplikacją boltowską i wtedy nie wolno mi tego telefonu zgubić. Jeżeli go zgubię, muszę to zgłosić do Urzędu Skarbowego, bo to jest fizycznie mój telefon, ale już objęty kasą fiskalną i na każde y, żądanie Urzędu Skarbowego, że mam ją przynieść do urzędu, zabierają mi ten telefon i go sprawdzają. Wow. Naprawdę. Yy, nie wiem, jakbym gdzie aplikował, nie wiem, naprawdę jakbym chciał latać jakimś jumbo jetem. Tak to wygląda w tej chwili. A ja chcę być zwykłym, zwykłym, <laughs> nie ubliżając nikomu, zwykłym taksówkarzem boltowskim. I powiem wam, że te, te wszystkie taksówki, które widzę, na przykład wymagają ode mnie na Bolcie, żebym ja miał swój cennik, ile się płaci za kilometr, mimo to, że ja nie mogę brać nikogo z ulicy. Chyba że, bo to mi to taksówkarz powiedział, chyba że stanę na postoju taksówek, gdzieś, gdzie mogą taksówkarze prawdziwi się do mnie doczepić, to też jeszcze będę sprawdzał, bo sobie będę, będę się zatrzymywał na postoju taksówek, czy się do mnie dosadzą, delikatnie mówiąc. <laughs> Ale będzie można mi zabrać klientów z postoju taksówkarskiego, ale będę musiał ich poprosić, żeby po prostu ten kurs zaznaczyli, siedząc już u mnie w aplikacji boltowskiej. Ale będą się cyrki działy. Naprawdę jestem, jestem ciekawy, co się będzie działo, nawet jak stanę dla, na takim postoju taksówkarskich zrzeszonych gdzieś, gdzie na przykład ich stoi pięciu, a ja wjadę jako tam szósty. Nie, ciekawie będzie. Ciekawi mnie ten temat. A może po prostu piątki sobie przybijemy i się będą ze mnie śmiać, że ja jeżdżę za mniejsze pieniądze, a oni mają dwa razy więcej. Hmm, ciekawie. Dobra, to tak tylko relacjonuję wam wszystko, co się u mnie dzieje. Nie jeżdżę, bo jest właśnie ten problem wysypany w tej chwili, ale jak ruszę, to was poinformuję. Będę was informować, ile zarabiam. Powiem wam, że chcę, chcę trochę, żeby żona była zadowolona ze mnie i chcę tych dużo godzin wyrobić, no i chcę przynieść dużo kasy do, do domu. Co za tą kasę będę kupywać? Nie wiem, jej dam, bo mi pieniądze niepotrzebne. No, w tej chwili naprawdę niepotrzebne. Słuchajcie, Yy, Okej, jeszcze Wam powiem, że jestem po dwóch rozmowach z agencjami yy, od sprzedaży domu. Yy, no, po prostu zdecydowałem, a nie zdecydowaliśmy, że chciałbym ten dom wystawić na sprzedaż. Magda zawsze mówi, że to, co robię, jest dobre, także nieruchomość będzie wystawiona, ale jakby chcę się dogadać na wyłączność. Oczywiście wybieram agencję. Te kroki, jakie zostały już poczynione, no ale to Wam będę mówił, jak coś się praktycznie wydarzy, no bo jestem na etapie podpisywania w tej chwili yy, umowy. W piątek mamy ją podpisać na pół roku. I mało tego, już podobno jest jakaś klientka zainteresowana i jest to pani doktor. Tak, tak, tylko wstępnie. Może to jakaś fantazja, ale takie mam informacje. Dobra, ale to nie chcę jakby mówić, bo się nic w tym kierunku jeszcze nie dzieje. Nie chcę mówić ani o cenie, bo po co macie tutaj bekę mieć, jak i tak już macie bekę z Bolta. Także ta beka jeszcze przyjdzie, jak będzie czas. Dobra, to na tyle. Trzymajcie się, życzcie mi powodzenia, bo przyda mi się w tej chwili i, i na tyle. Taki krótki odcinek. Cześć.